Dobra, słuchajcie, zbierałem się bardzo długo do tego filmu i zgoliłem włosy, po prostu. I teraz będziecie musieli się przyzwyczaić do mojego nowego wyglądu, czyli właśnie tak. Także zostawcie łapki w górę, bo właśnie was sprankowałem i dziś będziemy przez cały dzień chodzić w łysinie. Wyglądam już tak, jestem po reakcji chłopaków, więc teraz cofnijmy się trochę w czasie i zobaczcie, jak naprawdę wyglądało robienie tego.
Jak w ogóle już pomalujemy, to nie będzie kompletnie widać. Bo trochę będzie tego malowania, bo ty masz ciemne jednak, znaczy ciemne. Jasne, ale ciemne włosy, <laughs> jak, jak się zmoczy.
Okej. <laughs> Chyba nie będę się sobie podobać w łysinie, naprawdę. Zobaczymy jeszcze, jak przyjemne będzie zdejmowanie tego, nie?
No, jaka idealna główka z boku, nie?
Kasia? Nie wyglądasz, jakbyś to popierała, to zdanie.
Nie, nie.
Nie, nie, super. Dobra, Kasia, załatwimy ci za tydzień, wiesz, tutaj jak będzie wolny termin, to zrobimy to na tobie. Ja w ogóle ten film wymyśliłem jakoś, nie wiem, z trzy miesiące temu, jak nie dłużej.
Tak.
I po prostu nie umiałem się też zebrać, żeby to w końcu nagrać, ani też nie umiałem, jak za każdym razem jak wchodziłem, poszukałem chwilę i stwierdziłem, dobra, nie wiem kogo wziąć, w sensie nie umiem znaleźć, więc odpuszczałem.
No, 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 no.
Aż w końcu mówię, nie, no trzeba to nagrać.
Teraz będę używała takich farb alkoholowych i takim pędzelkiem robię takie trz, trz, trz.
Okej. Ale super.
Tylko muszę cię tak owinąć tym ręcznikiem porządnie, żeby ci nigdzie nie psiknąć tą farbą na bluzę.
Okej.
Więc będziesz cały zostawiony.
Serio, w tym filtrze z tymi tatuażami to jest hit.
No.
Ale czy wyglądam groźnie? Nie powiedziałbym. Słuchajcie, ostatnie szlify i będę gotowy na wyjście na miasto. Dzisiaj podbijam Warszawę. <laughs> Dobra, słuchajcie, już jestem gotowy. Mogę lecieć, dziękuję ślicznie, bo jest naprawdę kozacko. Nie spodziewałem się, że to będzie wyglądało aż tak dobrze, naprawdę. Zanim zaczniemy, zostawcie piętnaście tysięcy łapek w górę, ponieważ mam pomysł na kolejny odcinek małą metamorfozą, ale już nie z włosami, więc jeżeli chcielibyście więcej takich odcinków i fajnych reakcji, to zostawiajcie teraz łapeczki w górę i subskrybujcie kanał. Jestem mega ciekawy reakcji osób, które dzisiaj spotkamy, czyli moich znajomych i do osób, do których będę dzwonić. No i generalnie przy okazji będę po prostu, wiecie, to miał być prank, to po prostu chcę sprankować jak najwięcej znajomych, ale przy okazji spędzę cały dzień w tej łysinie, no bo to zajmie troszeczkę. I w ogóle jestem w szoku, jak to wygląda. Ja się już do siebie troszeczkę przyzwyczaiłem. W sensie nie jest najgorzej. Mam bardzo równą głowę, więc całkiem fajnie. Teraz zrobimy sobie jakąś fotę, ponagrywamy jeszcze jakieś TikToki i będziemy lecieć właśnie na reakcję. A wy zobaczcie reakcję chłopaków. Dobra, słuchajcie, jedziemy teraz do domu i tam będziemy mieli pierwszą reakcję. Ja szczerze sam nie wiem, jak na to reagować. Jestem w szoku i czuję, że dużo osób też będzie w szoku i będą się śmiać. Ale chciałem tutaj tylko wyjaśnić, że nie śmiejemy się, broń Boże, z osób, które są łyse albo musiały sobie zgolić głowę czy cokolwiek, bo to nie o to chodzi. Jakby ja u niektórych na przykład, tak jak ostatnio na tym filtrze na TikToku widziałem Lenę, wygląda to po prostu przepięknie, ale <laughs> wiecie, to jest taki szok. Jeżeli widzicie kogoś, kto to w ogóle by nigdy w życiu nie, nie zgolił raczej włosów i ma dłuższe włosy, no bo ja mam długie, i nagle widzicie kogoś na łyso, no to jest tak dziwnie, więc no, jestem ciekawy tych reakcji. Serio, totalnie ich ruszam się sztywno strasznie, ale boję się, żebym nic nie zepsuł, więc jedziemy zobaczyć, jak zareaguje Filip i Paweł. Będzie ciekawie.
Chodź.
Co jest? Ja mam tam iść?
No chodź do, do Dominika.
What the fuck? <laughs> Co się...
Jestem łysolem. Bandyta.
Co jest?
Co myślisz?
Eh, lepiej z włosami chyba.
Frajer.
Czy już my mamy się wkręcać?
Nie, jeszcze nie. Teraz.
Hi.
Strasznie wyglądasz.
Wiedziałem, że to powiem po prostu.
Wyglądasz jak mnich.
Masakra.
Jak mi?
Wyglądasz jak kciuk.
Czemu jak chciał?
Jak w Tom Tomcie!
Tak, jak Tom Tomcie.
Tom Tomcie! Ale śmieszne.
Strasznie, nie możesz mieć tak.
Nie mogę mieć na łyso?
Nie.
A już chciałem.
Masakra w ogóle, co ty sobie zrobiłeś w głowę?
Ale niebywałe.
Ob obciąg.
Wpadłem pod kosiarkę. Obciąłem.
Pokaż to.
No ale co? Łysinę mam po prostu. W sensie łysy jestem.
Pokaż.
Zgoliłem Roberta byłem. Nie no, mam założoną tą łysinkę, ale jest...
No właśnie widzę, ale, ale dobrze, to w sensie dobrze jest zrobione.
Zależy jakie światło, bo przed chwilą mieliśmy problem właśnie, że w aucie jak świeci mocno słońce, to widać jest linię włosa tak bardzo. Ale jak normalnie na Instastory czy coś, to nic w ogóle.
A teraz jak tu jest tak ciemniej, to...
Śmiesznie to wygląda, no.
Tak? Jest dobrze?
No.
Tutaj?
No, a jeszcze jedno porównanie mam.
Ale...
No.
Jajko z uszami.
Ej, Gajko też mi się jajkiem.
A ja powiedziałem, jak mi robiła, że właśnie ja chyba muszę teraz operację uszu jednak zrobić. Przecież jak jestem łysy, to widzę bardziej, że mi odstają uszy.
Zapraszam.
Naprawdę. Słuchajcie, dziś jest ostatni dzień, kiedy możecie znaleźć moje perfumy w Biedronce, więc jeżeli jeszcze ich nie macie, to sobie sprawdźcie takie super rzeczy. I właśnie zadzwonimy do Kamila, który jest odpowiedzialny też za ten projekt i z którym wszystko e, wprowadzaliśmy jakby na rynek i zobaczymy, jak zareaguje. Więc uwaga, włączam nagrywanie ekranu. Tak, mam zapisany Kamil, który się denerwuje. Ej Kamil, bo mam pytanie, przy tych niebieskich, jak masz z tyłu tę te, te, te piramidę zapachową, to czemu to jest po angielsku?
No przecież sam tak chciałeś. Widzę, że masz łysy łeb i nie...
<laughs> Czekałem, aż w końcu coś się powiesz na ten temat.
No nie, nie rusza mnie to na stary.
Też byłeś łysy.
No byłem łysy, dla mnie to jest oczywiste.
Łączę się z tobą w łysości. A jak wyglądam?
To no co ci powiedzieć.
<laughs> Tyle ci powiem. To dziękuję za szczerą opinię.
Ładnie wygląda. Ale jakieś, jakieś, jakieś bardziej ciekawe pytania, nie takie oczywiste.
Nara! Nara! Dostałem hejt. Koniec. Tak czy siak kupcie perfumy. <laughs> Słuchajcie, Blaziczek nie ocenia, jemu się podoba, prawda? Ładnie tata wygląda? Jemu się podoba, tak, no. Ciebie też zgolimy na łyso. <laughs> Jak się spojrzał do kamery. <laughs> Dobra, słuchajcie, dzwonimy do Kingi Sawczuk, zobaczymy, jak Kinga zareaguje. Ja jestem ciekawy reakcji Kingi. Halo?
Hi.
Hi, słuchaj, bo zrobiłem metamorfozę z włosami.
No słuchaj, no dawaj, pewnie jakaś peruka. <laughs> Już.
Naprawdę? <laughs> Czemu mi nikt nie wierzy?
Tak, Dominik Rupiński zgolił łyse, y, się na łysą pałę. No tak.
No tak, bo stwierdziłem, że chcę zrobić coś innego.
Nie no, ślicznie ci, Dominik, naprawdę. Taki bobo jesteś.
Bobo, ale tak mi już zostanie teraz, zanim odrosną.
No dobra, to czekam.
No, to tak myślę, że...
Ale wiesz, że jak, jak się zgolisz, to mogą ci, mo- może ci inny kolor odrosnąć.
Jak to?
Rudy albo czarny.
O nie, najgorzej.
No, także
Czemu mi nikt nie powiedział, zanim się zgoliłem?
żartuję.
A, <laughs> nabrałem się.
No, ale ślicznie, bardzo ładnie.
Dziękuję, dziękuję.
Jak, słuchaj, dziesięć, nie no, może nie dziesięć, no tak dwadzieścia lat młodziej wyglądasz.
To jakbym miał dwa latka. Dobrze, dziękuję za reakcję piękną. Bardzo Dyplomatyczna.
Dzięki.
Smacznego, bo chyba w restauracji jesteś.
Tak.
Smacznego. <laughs> Pa.
Pa, pa.
Nikt się nie nabiera, wszyscy wiedzą, że ja bym po prostu nie zgolił tych włosów, nie? Dobra, słuchajcie, zrobimy zdjęcie na Instastory. Ja wyślę do osób, do których nie będę dzwonić, z maszynką i, i z włosami, których nie mam. I zobaczymy, czy coś odpiszą. Tak wygląda fota, nie wiem czy widać. Gdzieś wam się tutaj wklei i wysyłamy to. I ja tu wyślę do nawet kilkudziesięciu osób i zobaczymy, kto nam odpisze, a w międzyczasie jedziemy po żarcie. Słuchajcie, teraz jestem taki groźny, że założyłem jeszcze różowe buty, żeby się aż tak mnie nie bali, no bo wiesz, na dzielni to się wszyscy mogą wystraszyć, więc w różowym bucie jest tak, wiecie. Słuchajcie, mam wrażenie, że ludzie się na mnie patrzą, bo nie dość, że mam fioletowe auto, to jeszcze jedzie jakiś łysy, młody typek. I co najgorsze, jakby generalnie nie mam problemu z tym, że oni na mnie patrzą, bo, bo nie mam włosów, bo to w ogóle luz, tylko gorzej, bo w tym świetle czasami widać, że mam coś nałożone, więc pomyślał sobie, za debil jedzie w jakimś, jakimś, jakiejś skarpecie na głowie. <laughs> Serio, więc no, trochę niezręcznie. Dzień dobry, będzie zestaw Crispy Chicken Burger, powiększony z Colą Zero, Colą Zero i jeszcze wrap sweet and spicy.
Dla Filipa?
A, a co on chciał?
Nie wiem, nie mówił nic.
Właśnie też nie wiem, co on chciał, ale zaraz zapytam. Będzie McRoyal podwójny pikantny. W zestawie powiększonym z kolą zero. Zero. O co chodzi ze mną? Dziękuję. Pani trochę dziwnie patrzyła na mnie, ale nie jakoś tak bardzo. Po prostu łysy. No słuchajcie, wysłałem, na przykład Bartek Kaszuba po prostu polubił. Asia mi odpisała, nie nabierzesz mnie, więc wyślę jeszcze filmik, że ja nikogo nie nabieram. Wyślę jej w tatuażach, o. Asia, ja nikogo nie nabieram, po prostu dzisiaj jestem łysy. I już tak zostało, niestety. Taka mała zmiana. Dobra, zobaczymy, co, co Asia pomyśli. Lecimy dalej. Władek, który robi mi zazwyczaj make-up na sesjach, napisał, że pięknie ci ktoś zrobił tę łysinę. Nie nabrał się. Napisała mi też Kaja, o hit, ale realistycznie. No kurde, co jest z wami? O, Zosia wysłała zdjęcie. Uwaga, sprawdzamy. <laughs> Błagam, powiedz, że nagrywasz film. Myślę jej też filmik. <clears throat> Generalnie nagrywam filmik, ale z reakcją po prostu na to, że się zgoliłem. Wysłałem też do Martyny, która mnie obserwuje od dłuższego czasu i napisała, nie nabiorę się na to, X D D. A Patrycja napisała Dominik. <laughs> I koniec. O, jeszcze mam odpowiedź od Jaspera. Czekaj, mam nadzieję, że to filtr. Wyślę znowu fotkę. Albo może wyślę filmik, tylko nie będę już nic gadać, tylko po prostu... Dobra, wyślę tak. Nie będzie wiedział, że to... Napiszę, nie, to nie filtr. No, więc nieźle. Ale niektórzy faktycznie myślą, że to jest filtr z TikToka. A tu proszę was, nie. Dobra, gdzie jest mój wrap? Słuchajcie, dostałem dziurawego wrapa. Jak mam zjeść, jak mi tu wypływa wszystko? Nie wiem, o co chodzi. Dobra, jedziemy do chaty. Słuchajcie, Asia mi odpisała, ty taki śliczny, to i tak ci pasuje. O, jaka urocza. A napisała, że wie, że to nieprawda i gdzie ja bym się swoich blond włosów pozbył. W sumie trochę true. I Alisa mi odpisała, że ale ładnie, równo ci, założyli czepek. I napisała mi, że to nie czepek i napisała, łe, już widzę, jak ty włosy co chwilę poprawiasz i nagle byś zgolił. <laughs> W sumie racja. I jeszcze ktoś mi odpisał, a, fryzjer Robert mi napisał, zajebista charakteryzacja, ale on wiedział, że co jest kminione, bo wiecie, tutaj musiałem z nim ustalić też, że w razie czego to byłem dzisiaj u niego na wizycie. Więc no, ciężko wrobić ludzi, moich znajomych. Jakby ktoś mnie nie znał, to by uwierzył, ale jak znają, to wiedzą, że ja to włosami to nie, to nie, w ogóle nie gra. Dobra, jedziemy do domu i zadzwonimy do mojej mamy. Zosia mi jeszcze odpisała tutaj, e, widzicie zdjęcie, ale chyba zrozumiała, że nagrywamy jednak prank, a ja jej powiedziałem, że to właśnie nie prank, więc nie wiem w sumie. I odpisałem jeszcze Marti, że to chyba peruka i prank. Więc też jej Filmik, że, że nie. Słuchaj, tym razem totalnie nie jest to prank. Totalnie prank, ale dobra. Myślemy. A! Dobra, i dzwonię do mamy. W sumie wygodna pozycja do siedzenia. Moja mama ma aktualnie zajęty numer, totalnie, tak już piąty raz.
Och, dzień dobry.
Och, dzień dobry, włącz FaceTime.
Dzień dobry. Ja
<laughs> Co myślisz, kochana?
leję, gdzie są dziary?
Właśnie nie mam dziary, mam tylko na Instastory dziary.
Ej, Michał, pan co Rupiński zrobił? Super. Charakteryzacja.
Nie, to totalnie zgoliłem. Bo ciężko było znaleźć charakteryzatorkę, więc stwierdziłem, że po prostu się ogolę. No, jest crazy.
Ile to będziesz miał? Dzisiaj ściągasz, czy co?
No, zgoliłem to jak aż odrosnął.
Ta, odrosnął.
No, naprawdę.
Mocne, mocne.
Dobrze, to nara. Idę ten, ułożyć włosy.
Widzimy się w środę.
Dobra, <laughs> pa. O, śmieszne, śmieszne. Dobra, słuchajcie, będziemy dzwonić teraz do Leny. Lena napisała, że wychodzi z łazienki, więc dzwonimy, żeby zrobić reakcję. Wow, Filipa. Filipa Wakajki. Hi.
Ja tu mam pierwszy dzień szkolny.
Masz pierwszy dzień szkolny, super. Lena, bo ja muszę ci coś pokazać.
No co i
Zrobiłem metamorfozę.
No, to
No bo ten filtr mi się podobał na TikToku i stwierdziłem, że zrobię.
takie koło.
Jakie koło? No to jesteśmy teraz siski. Dobrze mi czy nie?
I love it, ale zostawisz tak.
No jakby zgoliłem, więc ciężko, żebym nie zostawił.
No dobra, bardzo, bardzo mi się podoba, dziesięć na dziesięć.
Tak? To jesteś pierwszą osobą, której się podoba chyba. Dzięki, Lena. Bye! Nie wiem, czy ona się nabrała, czy nie. Ja się miałem wrażenie, że chyba wie, że to łysina. No ale cóż, fajna reakcja. <laughs> Dobra, jedziemy do dziewczyn, ponieważ chcemy nagrać reakcję Sylwii i Natalii, ale nie wiem, czy zdążymy, bo są ultra korki. Ale teraz jestem ciekawy, jak Sylwia zareaguje, bo chcę zrobić w ogóle takiego mini pranka w samochodzie, że będę kazał jej zakryć oczy i wezmę jej tak dźwiękiem z telefonu maszynki do golenia, jakby przejadę po głowie, więc będzie myślała, że to ona jest łysa, a to ja będę łysy. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie. Miejmy nadzieję, że się uda. Jedziemy. Jesteśmy już prawie na miejscu. Założyłem czapkę, jakby gdzieś dziewczyny były przy bloku czy coś, żeby mnie nie zauważyły od razu łysego. Powiem wam, że to jest ryzykowne, bo schodzi bardzo mocno farba, którą mam na głowie, więc będę musiał delikatnie zdjąć czapkę w momencie, kiedy Sylwia i Natka będą miały zamknięte oczy, bo im powiem, że zamknęły oczy. I wtedy ja tak, wiecie, delikatnie zdejmę, żeby nic nie rozwalić. Miejmy nadzieję, że się nie, nie rozleci. W każdym razie są to chyba już takie ostatnie osoby, na których mi bardzo zależy, żeby zobaczyły reakcję, zrobiły w sensie, więc może się coś tam popsuć na luzie.
Gotowy?
Tak, ja jestem gotowy, mam wszystko.
Włączone? Włączone?
Musisz wsiąść do auta, ale nie, jak wsiądziesz, to i tak nie otwieraj. Chodź, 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 chodź. O, miej zamknięte cały czas.
No.
A zdejmiesz oksy, ale nie patrz.
Ale bez okularów jestem dziś... Nie.
Czekaj, przejdzie, przy, poczekam aż chwilę, aż panowie przejdą, bo tutaj idą na rowerach.
Ja się stresuję się.
Nie patrz, nie patrz, wiesz, że siedzisz w Lambo.
Nie, bo <laughs> wiem, że nie, bo podjechałam autem.
<laughs> Okej, Natka, bo ja chciałem ci zgolić włosy. <laughs> Żartuję, żartuję, już możesz otworzyć. To ja jestem dzisiaj łysy.
<laughs>
Aaa, wyglądasz jak Voldemort!
Ale ładnie?
Nie.
Czemu?
Nie.
Ładnie.
Nie.
Nie.
<laughs> A załóż czapkę. To, okej, teraz możesz tak chodzić.
Ale, ale wiesz, że już mi nie odrosną tak szybko.
No.
<laughs> No wiem, bo przy uchu jest najgorzej, dlatego muszę siedzieć tak.
Się tak.
Fajnie, nara! Dobra, słuchajcie, Sylwia zakrywa oczy i zaraz siada do autka, więc muszę odpalić ten dźwięk maszynki, zapomniałem o tym. Cześć Sylwia, musisz mieć zamknięte...
Mogę już otwierać?
Nie, musisz mieć zamknięte oczy.
Cześć, Dominik.
No, musisz mieć zamknięte, masz cały czas zamknięte, bo ja ci nie wiem, czy mogę ufać.
Mam. Możesz mi ufać, aż tak nie oszukam.
<laughs> Już możesz otworzyć, ja jestem łysy. Do dzisiaj ja jestem łysy. <laughs> Ładnie? Nie? No czemu? Uhu, uważaj, będziesz miała brudne palce, bo jest strasznie dużo farby, bo to prank, nie?
Ale super!
Jakby nie mam łysych, żeby nie było, ale crazy, co?
To jest ostatnia rzecz, której się spodziewałam.
Serio?
Nie, super.
W ogóle z daleka naprawdę wygląda, jakbym był łysy.
Remo, no, Dominik, Dominik Re, Remo yy, Rupiński.
<laughs> Tak, to prawda. Dokładnie, to, to ja. W ogóle miałem problem, bo jak świeci mocno słońce, to widać moją linię włosa, a jak nie świeci słońce, to jest git. Teraz jest już git.
Nie, super.
No, to tyle od ciebie potrzebowałem.
Sztos.
Dziękuję ci ślicznie. A, w ogóle wpadajcie do Sylwii, bo tam się pojawił bardzo fajny film, jak wy to oglądacie. Dobra, słuchajcie, myślę, że było warto przejechać się do dziewczyn, bo reakcje są po prostu bezcenne. Przynajmniej wiem, że jednak nie mogę się zgolić na łyso. Jakbym kiedyś wpadł na taki pomysł, to powiedzcie mi proszę nie, naprawdę. A tyle razy robiłem ankietę na Instastory, jak byłem u fryzjera, czy robić na łyso i wszyscy zaznaczali, że tak. To już wiecie, że nie. W międzyczasie odpisał mi też Haraziński, że wygląda to bardzo realistycznie i Monia Kociołek, która wierzy w to, że naprawdę zgoliłem włosy. W sensie zapytała się mnie, czy to czepek, czy nie. Ja jej napisałem, że nie. Napisała, co ty gadasz, mocne, więc nie będę jej chyba wyprowadzać z tego błędu. Poczekaj na film. Albo wyślę jej wieczorem, jak już zdejmę takie rozcięte. Zacznę od zdejmowania chyba takim drastycznym sposobem, o jakim mówiła mi Weronika, czyli rozerwanie tego tu na środku. Mhm. Chyba to nie jest takie proste, żeby to... O! O! Moje włosy. O! Ej, delikatnie schodzi, nie boli. Jej! O M G! Jednym płatkiem zeszło. Ale śmiesznie. Dobra, myślałem, że to będzie trudniejsze. Mam jeszcze na szyi. O, czyli tu się nie zerwało do końca. O, schodzi. Najgorzej, bo tu z tyłu nie widzę. Ciągnie za włosy. O. Okej, zeszło. No to co? Muszę się umyć i, i będzie po. Minutę to zajęło zdjęcie tego, jestem w szoku.